Siemanko, w dzisiejszym filmie zajmiemy się montażem takiego oto Aventosa H K Top firmy blum. W zestawie mamy tutaj załączone dwa siłowniki, są też wkręty do przykręcenia tych siłowników. Była tutaj w środku również instrukcja, ale w tej instrukcji żadnych wymiarów nie znajdziecie. Są tutaj informacje tylko odnośnie regulacji i to wszystko. Także ona nam się nie przyda, odłożę ją od razu na bok. Mamy tutaj jeszcze dwa prowadniki, które będą przymocowane do frontu. I mamy dwie zaślepki, w tym wypadku w kolorze jasno-szarym. Występują również w kolorze białym i w kolorze ciemno-szarym. Montaż tego Aventosa jest bardzo prosty. To jest chyba najłatwiejszy Aventos do montażu ze wszystkich. I zaraz pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić. Jako pierwszy przykręcę siłownik do korpusu. On wygląda w taki sposób. Ma tutaj takie stopki, którymi będzie dotykał do górnego wieńca, a z przodu ma taki plastik, którym się zapiera o bok korpusu. Także montaż jest banalnie prosty. Przykłada się go w taki sposób i już mamy spozycjonowany, nie musimy nic rozmierzać. Widzicie, tutaj ten plastik z przodu się zapiera i tamte stópki dotykają do wieńca. I właśnie w taki sposób będę go przykręcał. Siłowniki mam przykręcone. Zdejmę od razu te plastikowe elementy pozycjonujące siłownik. Robi się to w bardzo prosty sposób. Jest tutaj strzałka narysowana. Wystarczy wcisnąć go do dołu i mamy wyjęty. To samo zrobię z drugiej strony. Dobra. I to by było na razie tyle, jeśli chodzi o montaż siłowników w korpusie. Teraz yy, przygotuję sobie front. Mam przygotowany front. Będzie on zamontowany w taki sposób. Więc po prostu położę go sobie i odznaczę w tych miejscach na górze miejsce pod prowadniki.
Rysuję linię. Nałożenie górne będzie osiemnaście minus pięć milimetrów, czyli trzynaście milimetrów. Dodać sześćdziesiąt dwa, to jest w sumie siedemdziesiąt pięć milimetrów od góry frontu. Będzie znajdował się pierwszy otwór. I to jest tak naprawdę wszystko, co potrzebuję wiedzieć. Reszta otworów jest rozstawiona od siebie co trzydzieści dwa milimetry, ale ja potrzebuję tak naprawdę zaznaczyć tylko pierwszy, a reszta już wyjdzie sama. Zapunktuję sobie te miejsca, żeby było mi łatwiej wkręcić wkręty. Użyję do tego wkrętów trzy i pół na szesnaście i biorę się za przykręcanie. Prowadnik jest identyczny z dwóch stron, także nie ma znaczenia, którą stroną go przykręcicie, i tak będzie dobrze. Ok, mam to przykręcone i bierzemy się za założenie frontu. Najpierw musimy otworzyć te siłowniki, żebyśmy mogli założyć front. Ma on w tym miejscu blokadę bezpieczeństwa, którą należy przesunąć, żeby można było go otworzyć. Jak widzicie, otwiera się do tego momentu i teraz tą blokadę trzeba przesunąć do góry i wtedy nam się cały otworzy. To samo muszę zrobić z drugiej strony. Front zakłada się w taki sposób. Kładziemy go na nasze siłowniki, celujemy najpierw tyłem, a później go po prostu opuszczamy na dół i on sam nam się zatrzaśnie. I front mamy w tym momencie założony. Pierwsze, z czym musimy sobie poradzić, to dodać troszkę siły temu Aventosowi, żeby front nie opadał pod swoim ciężarem. Robi się to w tym miejscu. Dokręcam tą śrubę. Ona jest na końcówkę Torxa. Tutaj na tym pomarańczowym plastiku on się przesuwa podczas wkręcania i widać jest wtedy, ile tak naprawdę naciągnęliśmy, żeby ustawić z jednej i z drugiej strony podobnie. Teraz to samo zrobię z drugiej strony.
Jak widzicie, w tym momencie Aventos jest ustawiony za mocno. Za mocno go podkręciłem, czyli front sam leci do góry. Powinna być możliwość ustawienia tego frontu w każdej jednej pozycji. W tej, w której go zostawimy, powinien pozostać. Więc muszę troszeczkę to poluzować. Teraz jest ustawiony bardzo dobrze. Jak widzicie, w której pozycji go ustawię, w takiej zostaje. I tak ma być to zrobione. Jest tutaj możliwość wyregulowania jeszcze kilku rzeczy. Tutaj mamy śrubę od regulacji kąta otwarcia. W tym miejscu regulujemy przyleganie frontu do korpusu bądź, od, bądź odsunięcie od korpusu. A w tym miejscu regulujemy położenie frontu góra-dół. A tam w środku, w naszym prowadniku, jest jeszcze śruba odnośnie regulacji frontu na boki. I to by było wszystko, jeśli chodzi o regulację. Teraz jeszcze założymy zaślepki i montaż Aventosa frontu na Aventosie H K Top będzie gotowy. Założenie zaślepki jest bardzo proste. Po prostu wkładamy ją na Aventosa, zatrzaskujemy i to wszystko. Zrobię to samo z drugiej strony i Aventos mamy zamontowany. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.